Dzień dobry, witam Was serdecznie w odcinku kolejnym, który poświęcony jest pojęciu desygnat. Jest to pojęcie bardzo istotne, przede wszystkim jeżeli chodzi o ustalanie stosunków zakresowych pomiędzy nazwami, także uważam, że warto jest temu zagadnieniu poświęcić chwilę uwagi. Jeżeli chodzi o pojęcie desygnat, no to jest to naprawdę mało skomplikowane z tego względu, że desygnat jest to po prostu obiekt, który jest oznaczany przez daną nazwę. Obiekt, który jest oznaczany, etykietowany przez pewną nazwę. Czyli jeżeli mamy na przykład nazwę banan, to desygnatem nazwy banan jest pewien przedmiot materialny, pewien obiekt, który ma charakterystyczny kształt, barwę żółtą bądź czasami żółto-zieloną. Desygnatem nazwy pies